Chcesz spędzić wakacje w takim miejscu? Powiem Ci, ile będzie Cię kosztował tydzień takiego pobytu. Oczywiście nie wliczamy w to kosztów biletów, które w różnych lokalizacjach i w różnych sezonach mogą być oczywiście inne. Na jedzenie, na tydzień pobytu, żebyście sobie dobrze pojedli, popróbowali dobrych restauracji i oczywiście przysmaków kuchni hiszpańskiej, musicie mniej więcej liczyć około 200-220 euro na osobę na taki tydzień pobytu. Jeżeli chodzi o noclegi, i tutaj dam Wam przykład na przykład hotelu trzygwiazdkowego, to na taki tydzień na osobę potrzebujecie 540 euro. Jeżeli chodzi o apartamenty, to wyjdzie to bardzo podobnie, a nieraz nawet taniej, bo w apartamentach możecie troszeczkę więcej osób pomieścić. Koszta, które podaję Wam, są to koszta szacowane. Oczywiście jedna osoba zje więcej, druga mniej, ale to tak się przyjmuje mniej więcej jako średnią cenę, jeżeli chciałbyś przyjechać do Hiszpanii, ale też nie spędzać bardzo luksusowych wakacji. Pamiętaj o tym i komentuj, ile Ty wydajesz na swoje wakacje. Ile potrzebujesz pieniędzy na tydzień wakacji ze swoją rodziną, tam, gdzie zamierzasz jechać w tym roku. Do zobaczenia w Hiszpanii. HiszpaniaczekanaCiebie. Adios.